Witajcie moi drodzy, Jasiek Jaskinia Graczy, witam Was serdecznie na naszym kanale planszówkowym. W dzisiejszym odcinku unboxing dodatku do gry Neuroshima Last Aurora. Dodatek nosi tytuł Przebudzenie Molocha i jest oczywiście wydany za sprawą Portal Games. Gra ukazała się z okazji roku Molocha, a unboxing podstawki również znajdziecie na naszym kanale. Link gdzieś w opisie będzie. Jeśli chodzi o Wasz czas, chciałbym go uszanować, dlatego króciutko Was poproszę o to, żebyście zasubskrybowali, zadzwonkowali, ewentualnie polajkowali lub napisali po prostu komentarz pod naszym filmem, za co będę Wam dozgonnie, dozgonnie wdzięczny. A teraz zapraszam Was na materiał. No dobrze, moi drodzy, zaczynamy w takim razie otwieranie naszego pudełka Neuroshima Last Aurora, Przebudzenie Molocha. Na początek zobaczymy sobie, co mamy z tyłu. Mamy z tyłu garść informacji, informacje o komponentach, krótką historię wprowadzającą, informacje o tym, że gra jest powyżej 13 roku życia, czas rozgrywki pomiędzy 60 a 90 minut, a liczba graczy od trybu solo aż po 4 osoby, czyli tak naprawdę niewiele nam się zmienia w stosunku do podstawki. Dobra, bierzemy w takim razie naszą folię, robimy jej ciach, ściągamy ją i już zaglądamy, zobaczymy, co tutaj portal nam przygotował. Muszę Wam osobiście, że jestem już po wielu rozgrywkach podstawki Neuroshima Last Aurora. Oceniam ją naprawdę na wysokim poziomie. Ok, zobaczymy w takim razie, czy ten dodatek będzie równie, równie atrakcyjny. Ok, co my mamy tutaj? Mamy na początku dodatkowe znaczniki. Mamy znaczniki, jak dobrze widzę, baterii. Ok, mamy też znaczniki, może to troszeczkę postaramy się przybliżyć. Ok, mamy teraz tak, tutaj mamy znaczniki działek oraz dodatkowe znaczniki dla naszych graczy. Mamy też woreczek strunowy. Mamy też zestaw kart. Do nich zaraz wrócimy, zaraz je będziemy otwierać. Mamy oczywiście też instrukcję opisującą zmiany. Instrukcja jest naprawdę bardzo króciutka, 7-8 stron. To tyle, jeśli chodzi o instrukcję. A teraz musimy się na chwileczkę zrobić sobie zoom out.
Ok, i dlatego <laughs> zastanawiacie się, dlaczego tak naprawdę to pudełko jest takie duże. Ano jest dlatego takie duże, ponieważ musiała się tutaj zmieścić planszetka, plansza do gry. Ok, i jak widzicie, jest ona analogiczna w stosunku do podstawki. Też mamy trzy sekcje, miejsca na eksplorację, oczywiście miejsca na oznaczenie sobie kolejności naszych rund. Nowością jest tabela alarmów, która jest tutaj. No i to chyba tyle. No i oczywiście nowością jest również to, że w tejże rozgrywce będziecie się poruszać i dojeżdżać tak naprawdę do bazy, w której tak naprawdę maszyny ożyły i zaczną Was atakować, a wasz konwój będzie musiał jechać dalej. Zobaczmy, czy coś na drugiej stronie jest. Nie ma. Planszetka ta tym razem jest jednostronna. Przypomnę dla tych wszystkich, którzy nie grali lub nie pamiętają tego, w podstawce mamy dwustronną planszetkę. Ok, zaglądnijmy w takim razie, co mamy tutaj w naszych kartach. Ok, już otwieramy. Ciach, folia poszła. Ok, mamy kolejne lokalizacje. Mamy, może troszeczkę przybliżymy, żeby było może bardziej atrakcyjnie. Ok, mamy lokalizację typu posterunek, stacja kolejowa, metro, baza wojskowa, mur obronny, lotnisko. Mamy też kolejnych ocalałych, to jest, mamy tutaj haker, mamy oznaczenie, że to jest do podstawki, tak? Tutaj w prawym dolnym rogu plusik taki jest, o, widzicie na tych kartach. To jest bardzo proste do oznaczenia, że to jest jednak tylko i wyłącznie dodatek. Dobra, mamy tak postać jakiegoś cyborga i tak dalej, i tak dalej. Mamy dodatkowe ulepszenia naszych, o, co to jest? Jaka, ja już to chcę. Naszego konwoju. No to już jest, <laughs> już nie, jak to mówi prezes, nie w kij dmuchał. Czołgi i różne inne czołgi, uzbrojone cysterny, przyczepy sanitarne i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście to wszystko musi być okraszone dodatkowymi rzeczami, które będziecie mogli sobie umieścić na górze waszego konwoju. Tym tutaj mamy do dyspozycji dron naprawczy, jest żuraw, Okej, wieżyczka Tesli, jakieś tam kolejne inne wieżyczki. A tutaj są nasi wrogowie. Z tego co widzę, tak. Nie ma lekko. Do tego mamy jeszcze troszeczkę przedmiotów, typu granaty. Kolejni nasi wrogowie. Czekajcie, czy okej, żeby było w środku. Słuchajcie, na pewno jest tak, że jeśli graliście w podstawkę, to wiecie, że ona w pewnym momencie staje się bardziej przewidywalna. Natomiast dodatek zwiększy Wam regrywalność tejże gry, która może w związku z tym częściej lądować na Waszych stołach. I co tutaj jeszcze mamy? Jeszcze kolejną ciężarówkę, która może tym razem poruszać się na przykład o 4. Jak widzicie, to wszystkie karty, które są w tymże dodatku. Ja mówię, dodatek wygląda bardzo atrakcyjnie. Jest on dostępny również w naszym sklepie. Zapraszam Was serdecznie na jaskiniegraczy.pl. Kłaniam się Wam nisko. Jasiek.